Witam wszystkich serdecznie w odcinku z waszymi bardzo dobrymi powtórkami, czyli pokaż co potrafisz. W tym odcinku świetny med japoński dziesiątego poziomu S T B jeden. O jego zaletach i y, dobrą bitwę, znaczy o jego zaletach dowiecie się właśnie w tym odcinku oraz zobaczycie y, bardzo dobrą powtórkę gracza o niku Mateo zero cztery. Cześć Mateo.
Cześć Faja.
Wtedy jak grałeś, byłeś w klanie eJob, teraz już w Starsach.
Ejob. Ejob.
Ejob, przepraszam. Dobra, dobra, przepraszam najmocniej. Dobra, yy, słuchaj. Yy, może na początku Mateo, bo Mateusz, tak?
Tak, dokładnie tak. A zero cztery to się, to się nie wzięło z, z, z roku urodzenia, tak niektórzy przypuszczają, tylko z miesiąca.
zero cztery, czyli nie masz dwanaście lat, tak?
Nie.
Dobra. Okej, słuchaj, yy, jedziesz, widzę, na tym czołgu, na kole podbiegunowym, w miejsce, gdzie zazwyczaj biją się czołgi ciężkie. Dlaczego akurat taki wybór taktyki na tą bitwę?
No bo oczywiście zważam, że nie mają jakichś twardych czołgów typu Maus, S sto, no i nie ma oczywiście arty, które mogłaby tu szczelić. A jest tu, może tu dobrze wykorzystać opuszczenie działa.
Właśnie, opuszczanie działa to jest jedna z głównych zalet tego czołgu, jest to dziesięć stopni opuszczania, ale ten czołg ma więcej tych zalet. Ja tym czołgiem niestety rzadko gram. Oczywiście, cóż ja mogę powiedzieć, świetna szybkoszczelność, świetne działko, opuszczanie działa. Tyle pamiętam z tego czołgu. A jakbyś mógł ty teraz właśnie opisać ze swojego doświadczenia, co w tym czołgu jest takiego fajnego? A co nie?
No jest żwawy.
Nie.
Oczywiście jest żwawy, chociaż mógłby mieć trochę większą prędkość maksymalną. Spoko działko. Tylko niestety jak się czasami się nie przyceluje, to te pociski dziwnie latają, ale no jak tylko jak, jak nie przycelujesz. No i oczywiście to opuszczanie dobre i świetna szybkostrzelność. To na przykład w moim przypadku wynosi sześć przecinek trzydzieści trzy.
Właśnie. sześć przecinek trzydzieści trzy przeładowanie, a wali tyle co ten nowy Chińczyk sto dwadzieścia jeden B z kampanii. O dwie sekundy ma lepsze przeładowanie, a takie same obrażenia. No to naprawdę, uwierzcie mi, mm, można robić pogrom. Właśnie ty teraz to wykorzystujesz w tym momencie, czyli Depresja działa, plus szybkostrzelność, jak widać, szybko klepiesz obrażenia. Jeżeli chodzi o mm, tą mobilność, to mówiłeś, że jest ok. Spowodowana jest dobrym silnikiem siedemset pięćdziesięciokonnym. Prędkość maksymalna pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę jest nie, niezbyt super, ale lepsza niż na przykład T sześćdziesiąt dwa A, więc tragedii nie ma. Słuchaj, ta wieża wygląda na taką, można powiedzieć, rykoszetującą. Jeżeli chodzi o pancerz, sto trzydzieści dwa, ale przypuszczalnie ta wieża chyba potrafi coś odbijać. Czy ma jakieś gu-, jakieś weak spoty?
To znaczy na pewno włas, we włas wchodzi i w jarzmo często wchodzi, a jeśli coś tak po prostu we wieżę, to przecież widzisz, przez jej kształt to często odbija. Nieraz miałem taką sytuację, że wjechał na mnie T pięćdziesiąt siedem, jak grając na wieży odbił trzy na cztery albo wcześniej bitwy dwa razy grill się ode mnie odbił, więc całkiem spoko.
Teraz jak Tiger chowa dolną część, więc wykorzystujesz tu kumulacyjne pociski o penetracji trzysta trzydzieści.
Dokładnie.
Główne pociski to są podkalibrowe o penetracji dwieście pięćdziesiąt osiem. Jak widać,
No, mogłem w tej sytuacji wyjechać i ze zwykłej podkalibrowej go przebijać, no ale zadawałem golda, bo chciałem tylko na wieżę grać. Dlatego pokażę na kadłub i mógł mnie przebić, a widząc, że jest tyle jeszcze czołgów, no to szanow-, szanowałem H P po prostu.
tak jest, zawsze trzeba starać się jednak zostawiać to H P na drugą część bitwy, bo właśnie w... czasami wychodzi taka sytuacja, że, mm, że trzeba trochę tego H P mieć, a w tej bitwie właśnie to ci się przyda. Jak widać, celność działa, no niestety nie jest to jego zaleta, tylko raczej wada. zero czterdzieści dwa celność. Yy, zapewne...
zero trzydzieści sześć.
O! S T B jeden, no to Wik-, Wikipedia mi źle pokazuje. No ale trudno.
trzydzieści sześć, a z modułami, załogą yy, i racjami to, na, to chyba zero trzydzieści dwa.
Mm, mm. No, posiłkuję się akurat stroną Wargaming kropka net. S T B jeden mi pokazuje zero czterdzieści dwa, więc mają tam błąd jakiś. Ok, cztery zniszczone pojazdy, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt obrażeń i połowa H P została. I teraz co? Jak widać, yy, odbijane strzały od wieży, nawet yy, jak Tiger nie przebił wieży. Czyli jest to, yy, jest możliwość właśnie blokowania na wieży pocisków.
Tak. Nawet pancerz coś odbija, bo jest, jak widzisz, pod dużym kątem. I na chyba mnie jego kształty, wieża, pancerz, nie, nie wiem dokładnie, co mnie trafił, będzie to widać pod koniec filmiku, że uratowało mnie to.
Mhm.
Jak na razie wychodzi na to, że, że bitwa wygrana, z tym, że już siedem tysięcy obrażeń, więc chyba sobie teraz pomyślałeś, że przydałoby się wycisnąć z tej bitwy jeszcze więcej. Pocisków masz sporo i już siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt obrażeń. Ale raczej nie ma co wyjeżdżać na czołgi, tylko trzeba wykorzystywać te zalety, czyli wieża i działo. Chociaż... A nie, bo ten centek też strzela po czterysta, więc trzeba uważać.
Tak, ale on chyba nie miał działa topowego. To też poniekąd y, uratowało mnie.
Aha.
Bo tak to mógłby mnie rozwalić i jakby był jakiś lepszy gracz, to pewnie by wyjechał, by mnie dobił. Widać, jak się to potoczy.
No. W każdym bądź razie już...
Tak byłem zdenerwowany w tym momencie, bo jak widzisz, ten W Z i ta dziesiątka trochę z tyłu, co prawda na hita byli, ale stali z tyłu i jakoś nie rwali się do pomocy mi. A już jestem na hita.
Mhm. Czyli teraz trzeba już grać bardzo ostrożnie. Ta przewaga trochę zmalała, ale yy, trzeba wykorzystać to, że drużyna twoja kapuje, więc zapewne przeciwnicy będą chcieli teraz podjeżdżać. No już ponad osiem tysięcy obrażeń. Nieczęsto zdarza się taki wynik, nie?
No nie, to szczerze powiem, szczerze powiem, że nawet nie, nie zauważyłem, ile tego damage'u miałem fragów, to wszystko dopiero zauważyłem już po zakończeniu bitwy.
Mhm.
Już byłem skupiony na grze, żeby jak najlepiej zagrać, wy-, wykierować to, więc...
Tak, ja, ja właśnie zawsze proponuję, yy, jak już gracie, nie, nie zwracajcie za bardzo uwagi na to, ile zrobiliście killi i obrażeń, bo jeżeli byście nagle zobaczyli, że macie, damy na to, mm, dziewięć zniszczonych pojazdów, to bez kitu mi się ręce trzęsą, jak, jak coś takiego mam, więc
Tak, dlatego nie zwracam uwagi, bo nieraz mam taką sytuację, że tak mi się trzęsły ręce, nieraz ja miałem dobić ósmego, dziewiątego, to więc to <laughs> zobaczycie.
no i teraz jak widać znowu odbity strzał od Batchata.
O, patrz, teraz będzie ciekawa sytuacja z tym C D C-kiem, bo nie wiem, jak to wpadło, bo miałem laga w tym momencie. Ale fajnie.
No, ale gościu ładnie wyskoczył do góry i ostatni pojazd.
Też miałem dużo szczęścia. Teraz miałem, już myślałem, że już po mnie, ale magiczny pancerz.
No właśnie. Ding, strzał.
Pan, pocisk też jakoś trafił, nie, nie wiem, chyba jakoś w bok, bo gdyby trafił przedni pancerz, to na Golda raczej by byłby rykoszet. No to Batchat, czasami tak się dzieje.
Okej, a więc wynik wiadomo, as pancerny, Ridley Waters, brakło trochę do pula, ale stalowa ściana i to jest właśnie ciekawostka, że ten czołg naprawdę potrafi, potrafi odbijać i to porządne działa strzelały w tą wieżę i yy, zablokowałeś dwa tysiące siedemset dwadzieścia na wieżę, piętnaście strzałów zablokowanych. No jeżeli chodzi o zarobek, no tutaj jesteś na minusie, ale chyba warto było zapłacić dwadzieścia pięć tysięcy kredytów za tą bitwę. Dobra, Mateo, to wszystko. Podsumowując, oczywiście czołg jest bardzo fajny. Oczywiście trzeba nim trochę pograć, żeby właśnie y, zajarzyć, jak tym czołgiem grać głównie na wieżę y, i wykorzystywać właśnie szybkostrzelność działa.
Polecam, polecam. Tylko trochę arty, y, jest skłonny na arty.
Tak jest. Aha, czyli może łykać za fulla z arty, nie?
No, może. Chociaż chyba nie miałem w przypadku, żeby arta na hita ściągła, ale nieprzyjemne już miałem sytuację z nimi.
Dobra. Ja tobie dziękuję za pokazanie bitwy. Oczywiście, jeżeli byś miał ochotę, to możesz pozdrowić kogo chcesz
No to pozdrawiam oczywiście klanowiczów z E J B i może aktualnych ze Starsów.
ze Starsów. Dobra. Bardzo dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.